Film instruktażowy pokazuje, jak wystawić pacjentowi skierowanie do pracowni RTG oraz cykl życia takiego skierowania w programie komputerowym Q Szpital 3000 ERP firmy QBS. Najpierw przechodzimy do menu głównego programu, w którym wybieramy oddział, a następnie panel lekarski oraz interesujący nas oddział. Na ekranie pojawia się lista pacjentów oddziału, z której wybieramy danego pacjenta, po czym naciskamy ikonę Modyfikuj. Następnie wyświetla się okno zawierające całą dokumentację medyczną pacjenta. Kierujemy kursor myszy na oddziałową kartę pobytu i klikamy na nią prawym przyciskiem myszy. Na ekranie wyświetla się lista dostępnych funkcjonalności dla tego elementu drzewa hospitalizacji, z której wybieramy pozycję Dodaj skierowanie. W oknie Wybierz rodzaj skierowania zaznaczamy kierunek jako wewnętrzne, a typ skierowania jako skierowanie do pracowni RTG i naciskamy OK. Aby określić zlecone badania, klikamy na ikonę Dodaj pozycję, wypełniamy pole Zlecone badanie i potwierdzamy OK. Jeśli określiliśmy wszystkie interesujące nas badania, wybieramy OK. Program automatycznie zaproponuje wydrukowanie skierowania. Wystawiwszy skierowanie, prześledźmy cykl życia tego skierowania do pracowni diagnostycznej. W pierwszej kolejności nasze skierowanie zostanie przekazane do rejestracji pracowni diagnostycznej. Najpierw z menu głównego programu wybieramy pozycję Pracownia RIS, a następnie Rejestracja i Pracownia RTG. Aby przyjąć do realizacji nasze skierowanie, w oknie rejestracji wybieramy wystawione przez nas skierowanie, po czym naciskamy ikonę z zielonym ptaszkiem. Na pytanie programu o realizację badania odpowiadamy tak, a następnie potwierdzamy przyciskiem OK. Zlecenia przyjęte do realizacji zostaną teraz przekazane do techników obsługujących wybraną przez nas pracownię. Zamykamy zatem okno rejestracji i przechodzimy do pracowników RIS, do pracowni RIS i obsługa zleceń technik, w której wybieramy interesującą nas pracownię. W nowym oknie zaznaczamy badania, które chcemy jako technik zrealizować, po czym naciskamy przycisk Zrób badanie. Na ekranie pojawia się okno zlecenie, w którym wszystkie wymagane dane są uzupełnione automatycznie. Uzupełniamy parametr globalny, po czym naciskamy Doklej. Następnie przechodzimy do zakładki Wykorzystane materiały, w której zaznaczamy, jakie materiały zostały użyte przy wykonaniu badania, klikając na Dodaj pozycję. W oknie Apteczka wypełniamy pole Materiał poprzez wybranie z listy towarów wszystkich rzeczy, które zostały użyte podczas zlecenia. Następnie naciskamy OK. Aby zatwierdzić zlecenie, ponownie naciskamy OK.
Jeżeli technik wykonał wszystkie czynności, skierowanie RTG zniknie z listy technika, a zostanie przekazane do opisu przez lekarza. Aby prześledzić cykl życia skierowania w końcowej fazie u lekarza, klikamy Zamknij, po czym z menu głównego programu wybieramy Pracownia RIS, w następnej kolejności Obsługa zleceń, Lekarz oraz interesującą nas pracownię. Na ekranie wyświetla się lista zrealizowanych badań. Zadaniem lekarza jest ich opisanie. Aby to wykonać, należy nacisnąć ikonę Opisz badanie, a następnie wypełnić pola Wynik, Diagnoza oraz uwagi osoby opisującej. Wypełniwszy wszystkie pola, naciskamy OK. Program zaproponuje wydruk wyniku badania. Jeżeli pragniemy upewnić się, że wynik badania jest od razu dostępny w panelu lekarskim, w karcie medycznej pacjenta przechodzimy do zakładki Diagnostyka, w której figuruje nasze zlecenie. W ten sposób poprawnie wystawiliśmy skierowanie RTG oraz prześledziliśmy jego cykl życia. Aby zapoznać się z pełną funkcjonalnością programu, zapraszamy do lektury podręcznika Q Szpital 3000 ERP.